Dzień dobry. Dzisiaj zmiana scenografii. Nie jesteśmy w warsztacie, nie jesteśmy na dworze, tylko jesteśmy w ogrodzie zimowym, który, jak widzicie, już przybiera takich kształtów, w których dałoby się już pomieszkać. Mamy prawie wszystko z karton gipsu obłożone. Miałem wezwać firmę, ale stwierdziłem, że jeszcze jestem w stanie to zrobić, więc udało się. Mamy zamontowane już tutaj skrzynkę z rozdzielaczem, jeśli chodzi o ogrzewanie. Zrobiłem też elektrykę, mała skrzynka rozdzielcza, kilka bezpieczników. Lubię mieć to pod kontrolą, czyli różne linie pod różne bezpieczniki, mogę jakby decydować o tym, co jest załączone. I teraz zabrakło, słuchajcie, nie karton gipsu, bo to mogę dostać, ale zabrakło mi listew tych, które się stosuje na styku, czyli tutaj u góry i na dole. Tam są pokazane listwy, które są na styku płyta, karton gips i drewno. To będzie poziomo tak dokładane, ale zostały jeszcze miejsca, na przykład to, to, tutaj, słup pionowy, słup poziomy i to wszystko zrobimy w dębinie. Więc już niedługo, ja się bardzo nie mogę się po prostu doczekać tego, że zrobimy te takie maskownice, założymy i wtedy to będzie pierwsza klasa. Ale to oczywiście po ekipie, która wkroczy tutaj, poszlifuje to wszystko, pozatyka te dziury, połączenia, pomaluje i wtedy mogę ja znowu kończyć pracę. Wyleci również, słuchajcie, to okno wielkie i zrobimy tutaj przestrzeń otwartą do domu. Ogrzewanie już to wszystko przetestowałem, śmiga elegancko. Myślę, że temat do ogarnięcia w najbliższych dniach. A tutaj za ogrodem jest już końcówka tarasu. Końcówka w sensie końcówka miejsca, nie końcówka prac, bo tam jeszcze dużo, dużo pracy przede mną, więc uwijamy się, żeby zdążyć oczywiście przed zimą i przed śniegiem, no bo nie chciałbym, żeby mi tutaj wszystko gdzieś to zasypało. Także trzymajcie kciuki. No i myślę, że zapowiada się naprawdę fajne miejsce do spotkań. Dzięki, na razie.